Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.
Mateusz Kaniowski, M M A kropka P L, a razem ze mną Filip Bątkowski, czyli waleczny żołnierz, który na ostatniej gali F F F miał złamaną szczękę, a teraz będzie walczył. Wszystko już w porządku?
Wszystko w porządku, dziękuję bardzo za troskę. E, szczęka się zrosła, tutaj mam taką, taką narośl, więc e, zakładam, że jest twardsza niż była.
Optymistycznie, ale jak to właśnie wygląda po powrocie z takiej kontuzji? Musisz się trochę oszczędzać na treningach?
Znaczy wiesz, ja po prostu długo odpoczywałem, w sensie, znaczy nie odpoczywałem, tylko nie, nie robiłem żadnych technik zadaniówek parterowych, żeby nie dostać gdzieś z łokcia i tak dalej. Nie było mi prawie trzy miesiące na macie, dałem się temu zrosnąć, robiłem w międzyczasie tylko jakieś tam ćwiczenia siłowe i, i technikę pięściarską, worki i tak dalej. A jak minęły trzy miesiące, to stwierdziłem, że powoli wracam do treningów i powoli testowałem tą szczękę, tak? Czy...
Jak smakował pierwszy cios? Na szczenę.
Kurczę, no te pierwsze były jeszcze takie, wiesz, no... Coś tam skrzypiało, coś tam trzeszczało, ale no już od walki minęło pół roku, więc tam przez te trzy miesiące testowana była szczęka przez różnych zawodników, takich jak Tymek Łopaczyk czy Kamil Gniadek. Myślę, że jednak są to zawodnicy, którzy mają uderzenie i, i przyjmowałem te ciosy i stałem, więc wszystko jest w porządku.
Twój rywal to również żołnierz. No i teraz pytanie, bo się ludzie mogą pogubić. Jeden waleczny żołnierz, a drugi?
A drugi się zobaczy w sobotę o dziewiętnastej.
A na pewno zasięgnąłeś języka, więc jaki?
Solidny. Dobry rywal, taki jakby w sensie... Ja wiem, jak on się bije, bo się bił na Armia Fight Night w ogóle, tak? I, i, i widziałem jego walki amatorskie, których ma zresztą mnóstwo. Jest mistrzem Polski wielokrotnym, mistrzem Europy, mistrzem Wojska Polskiego, utytułowany amator, zwierzy się z doświadczonym lisem.
Który to ten lis?
Yy, ja, no...
A wy nie macie tyle samo walk?
Znaczy walk mamy tyle samo, yy, mówię bardziej o wieku, tak? No bo jednak oczywiście
Tylko że on ma więcej walk amatorskich.
ma dużo więcej, to fakt, tak? Eee, faktycznie można powiedzieć, że jakby doświadczenie w walkach jest po jego stronie, tak? Ale takie doświadczenie, e, wiesz, tej, tej otoczki medialnej, tego wszystkiego jest jakby po mojej stronie i takie doświadczenie życiowe po prostu, a to też ma znaczenie akurat w tym pojedynku na dużej gali, gdzie jest bardzo dużo ludzi, gdzie są kamery, światła e, i, i wszystko jest na, na, na najwyższym poziomie, jest, jest ta presja telewizyjna i tak dalej, więc, więc też, e, też, też to biorę pod uwagę, tak? Wypowiadając słowa, że stary, doświadczony lis, tak, bo mówię,
Ależ wyga tu siedzi. Trzy minuty zamiast pięciu. Lepiej czy gorzej? Chodzi oczywiście o czas trwania rundy, bo tutaj na F F, no runda trwa trzy minuty.
Myślę, że, że, że Hubertowi to będzie pasowało, bo bije się, bił się dużo po trzy minuty i nawet ostatnio się bił na Mistrzostwach Europy trzy minuty. E, a, a ja się postaram dostosować do tego czasu. Zresztą na poprzedniej gali też się biłem trzy minuty, no więc jakby z tamtej walki niewiele pamiętam, ale no nie przeszkadzał mi ten dystans, po prostu trzeba zwiększyć tempo i zintensyfikować ten pojedynek, jakby streścić go w jedną, w te trzy minuty. To też jest fajny aspekt, no bo wtedy się dużo dzieje, nie ma tego chodzenia, badania, tak, czyli, czyli nie ma takiego dwu-, dwuminutowego przestoju, dopiero później walki, tylko bijemy się od razu.
Skoro on był zawodnikiem armii, a ty jesteś szefem armii, to czy to jest tak, że teraz zawodnik będzie walczył, żeby sobie wywalczyć podwyżkę?
Ja nie wiem, czy on chce wracać do Armia Fight Night, bo tam z tego, co się orientowałem, to z inną organizacją rozmawiał. Eee,
To jest złowroga krew w takim razie.
nie. Z, ze strony jego trenera jest jakaś taka złowroga krew, bo nie chciałem kiedyś y, zaczerpnąć z jego teamu zawodniczki. A z mojej strony zupełnie na luzie, więc jakby sportowa walka i, i nie ma żadnej złej krwi. A Hubert co będzie chciał wywalczyć? To będzie chciał wywalczyć rozwój kariery, tak? A ja będę starał się mu ją zastopować w młodym wieku.
I przyszedłeś w stroju świętego Mikołaja, co mu chcesz jutro sprezentować?
Ciężką przeprawę, no dałem mu mundur oficerski i buty oficerskie, jakąś czekoladę na osłodę życia, a, a, a jakby a symbolikę munduru i butów wyjaśnię po walce.
Wiesz, no ludzie nie są tacy biegli w wojskowych sprawach.
No nie są, dlatego,
Ja się tak próbuję znaleźć to i tak...
dlatego wyjaśnię po walce. Zapamiętaj to, będę wracał z walki, weźmiesz mnie do wywiadu, opowiem.
Dobrze. Słyszałem jeszcze, że ktoś cię szarpnął z bara. To już mi zdążyłeś trzy razy powiedzieć, więc dopytam przed kamerą.
No tak, no bo zdenerwowałem się, naprawdę się zdenerwowałem, bo e, Greg Collins, kimkolwiek ten gość jest w ogóle, e, to od początku, odkąd jakby miałem wątpliwą przyjemność się z nim poznać, wywarł na mnie bardzo negatywne wrażenie swoją osobowością i takim, on szeroko nosi łokcie, tutaj się po korytarzach bardzo, bardzo lansuje i od samego początku, zresztą tam od pierwszej, od pierwszej gali F F F, no, była taka sytuacja, że on wchodził, wszedł, był z nami w szatni. Ja siedzę z Kamilem Łebkowskim, z Norbertem, e, e, nie, nie z Daszkiewiczem, z Robertem Dąbrowskim, takim pięściarzem, z Maćkiem Kieszkowskim, on wchodzi roztrzęsiony jak galareta i mówi, o co wy chłopaki tacy zestresowani? I wiesz, my tak po sobie, co to za gość, wiesz, <laughs> skąd on się wziął? E, oczywiście później jeszcze wyszedł do walki, którą przegrał.
Więc to chyba on był zestresowany. E, I od tamtej pory jakoś tak, kurczę, bardzo mi nie pasował. I ja chyba mu też, no bo gdzieś tak y, w sposób, y, zaczepiał mnie w jakiś sposób. A dzisiaj to normalnie mnie walnął z bara. Szedłem, stoję sobie, zgadam.
Może niechcący.
Normalnie mnie walnął z bara, jestem przekonany. Więc jeszcze zapytałem go, czy chce w łeb. On powiedział, że czy ja chcę z nim walki. Ja mówię, no dobra, wiesz, jakby miałem nie bić celebrytów, no bo nie żaden nas tego frajda, ale mogę dla niego zrobić wyjątek, no.
Ale czekaj, czy on ci zapytał, o co chodzi jeszcze raz z walką?
Zapytał mnie, czy chcę z nim walki.
Naprawdę?
Naprawdę mnie Greg Collins zapytał, czy chcę z nim walki.
No macie podobne doświadczenie w M M A.
<laughs>
Mrugnąłem sobie do kamery, żeby nie było.
Eee, słuchaj, no mogę go wysłać do szkoły, no.
Filip poza kamerą bardzo często mówi, że chciałby wyjaśniać frików.
Eee, zależy jakich, no. Takich, którzy mi irytują swoim sposobem bycia, jakby nauczyłbym pokory, no.
Czyli kogo? Oprócz mnie, bo pewnie mnie wymieni na pierwszym miejscu.
Ciebie bym wymienił na... Nie, teraz Collinsa na pierwszym miejscu, ty spadłeś na drugie, więc jakby jesteś bezpieczny jeszcze przez najbliższy rok.
Nawet nie wiecie, jak się cieszę z tego bezpieczeństwa.
Słyszę, jak od, odetchnąłeś.
Kamień z serca.
Odetchnąłeś. E, no i jest jeszcze kilku tam tych twoich kolegów z Fame M M A, którzy udają zawodników i, i kiedyś zostaną zweryfikowani przez życie. Albo mnie.
Naprawdę będziesz ganiał zawodników freakowych?
Nie, no nie będę, no żartuję, no. Ale Collinsa pstryknę w nos, no. Jeżeli oczywiście zaraz nie będzie tego odkręcał kota ogonem, że nie, no przecież się nie struchnąłem z bara, no. Yy, przypadkowo było, tak? I wcale nie zapytałem, czy chce się ze mną bić, no.
Ja muszę zapytać w takim razie jutro Grega Collinsa, o co chodzi.
A zapytaj, no zobaczymy, co będzie, co będzie jutro gadał. Oby wygrał, bo jak przegra, to będzie płakał w szatni i, i nawet z tobą nie pogada, no.
Ostro jedziesz po Gregu.
Tak samo ostro, jak on się wozi po korytarzach w, w hotelu w Zielonej Górze, no.
No dobrze. Słuchaj, powodzenia jutro, bo zapomnieliśmy o walce, gadając o tych wszystkich głupotach na koniec. Powodzenia jutro w walce, a potem złapiemy Collinsa, złapiemy ciebie i zrobimy pierwsze face to face na M M A kropka P L.
<laughs> Dobra, nie? Rób, róbmy, róbmy. Dzięki za wywiad i oglądajcie jutro Polsat Sport o dziewiętnastej, bo my idziemy na sporcie, a dopiero później wchodzi otwarty.
To jest właściciel Armia Fight Night, on wie, jak dbać o marketing.
Coś tam liznąłem. Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.